Cześć, witajcie na postawdomek kropka p l. Słuchajcie, ostatnio dostaję bardzo dużo zapytań, czy w domu, który Wam proponujemy, można mieszkać przez cały rok, czy nie jest tutaj zimno. No i właśnie pokażę Wam teraz, bo mamy dzisiaj bardzo dobrą do tego okazję, że jest tutaj naprawdę ciepło. Pokażę Wam, jaką mamy za oknem aurę. Jest połowa stycznia. Za oknem mamy mnóstwo śniegu. Synoptycy ostrzegali i jak ostrzegali, tak się akurat wyjątkowo sprawdziło. Pokażę Wam jeszcze, jak sprawa przedstawia się na termometrze. O, śniegu jest mnóstwo. Tutaj w rogu widzimy bałwanka, którego ulepiły dzieciaki. E, temperatura, temperatura wynosi zero stopni. O, widać, widać. A teraz zobaczymy, jak to wygląda w pomieszczeniu. Przechodzimy sobie do naszego termometru w środku. Termometra w środku. No i tutaj mamy dziewiętnaście dwadzieścia stopni. I temperatura w tym pomieszczeniu jest taka dzięki grzejnikom elektrycznym. Grzejniki elektryczne z termostatem, one co chwilę się wyłączają, kiedy już, kiedy już temperatura w pomieszczeniu osiągnie odpowiedni poziom. No a jeżeli sami chcielibyście zobaczyć, czy tutaj faktycznie w zimie jest ciepło, zapraszamy Was do odwiedzin naszego domku pokazowego.